No powiem Państwu, że nie spodziewałam się, że taki temat mi przypadnie w udziale w pytaniu na śniadanie, bo chcemy teraz porozmawiać o jędrnych pośladkach. Człowiek całe życie się stara, żeby mieć malutką pupkę. Okazuje się, że to już jest zupełnie niemodne. Teraz Kardashianki nam pokazały, że pupa ma być ogromna. Oczywiście fantastycznie wymodelowana przy okazji. Pytanie, czy warto o to walczyć i w jaki sposób, jeśli. Kalina Bensira jest z nami, ekspertka medycyny estetycznej z kliniki La Perla, i Adam Lewanowicz, psycholog i seksuolog, bo temat jest poważny.
Witam, dzień dobry.
Owszem.
Owszem. No to może zacznijmy. To jest psychicznie ważne, żeby pośladki były jędrne i zwracały uwagę?
Znaczy dla każdego jest trochę, są inne wartości, natomiast e, problem polega w tym, że nie zawsze te zmiany w pośladkach, w piersiach i tak dalej e, mają długofalowy skutek.
Mhm.
Na początku po operacjach e, jest takie zaspokojenie naszych potrzeb, że wymarzona pupa się zgadza, że tak powiem.
Tym zdjęciem, co widzieliśmy na Instagramie.
Następnie z tym zdjęciem, mhm, następnie no, zaczynamy się do tego przyzwyczajać.
Mhm. Mhm.
E, no i okazuje się, że w sumie jesteśmy na tym samym miejscu, co byliśmy. Na, psychicznie.
Psychicznie niewiele to zmieniło na dłuższą metę, tak?
Chwilowo tak, ale na dłuższy dystans w sumie można, skocha jak kochał, sytuacja wygląda tak samo, albo nie kocha, różnie bywa, prawda?
Albo i nie kocha różnie, prawda? I pupa tego nie zmieniła.
Pupa tego nie zmieniła, natomiast często wystarczy taki mały detal, właśnie jak zmiana pupy, zmiana nosa, żeby po prostu lepiej funkcjonować tak dla siebie psychicznie, ponieważ na przykład przez wiele, wiele lat to był nasz wielki kompleks. Po chwili, co prawda, się z tym akceptu- dochodzimy, przyzwyczajamy się, natomiast no, to jest y, marzenie naszego życia.
Przyzwyczajamy, prawda? Tak.
To właściwie czemu nie, jeżeli jest to zrobione z rozsądkiem?
No dobra, poruszyliśmy temat operacji. Operacja na pośladki?
Można, jest dopuszczalna, ale ja bym się cofnęła do twojej wypowiedzi. Kobieta, która um, dokona zmiany w swoim wyglądzie na lepsze, według niej czuje się pewna siebie, idzie jak burza przez życie i absolutnie wpływa to i na jej życie osobiste, i życie zawodowe.
Mhm. No dobra, ale takiej pupy to my nawet nie widzimy. To skąd tu wiadomo, co się stało i dlaczego jest lepiej?
Co do pupy, co do pupy, całe życie walczę z tym, żeby ta pupa była jak najmniejsza, to okazuje się, że kanon mody jest zupełnie odwrotny i ja bym to bardziej przypisała położeniu geograficznemu, bo naturalnie duże pupy, owszem, funkcjonują w Ameryce Południowej na przykład, czy też w Afryce.
Prawda? Odwrotnie. Aha. Aha.
Afrykanki mają przepiękne pupy, można postawić kieliszek.
Ale i w Ameryce Łacińskiej też, prawda? Pośladki, szerokie biodra, to jest coś.
Tak jest. Ale to jest naturalne. W naszym, w naszej strefie klimatycznej, gdzie my jesteśmy wąskie w biodrach, gdzie taka pupa jest po prostu nienaturalna, trudno jest przybliżyć się wizu- wizualnie do Kardashianki.
Nie bardzo chyba. Mhm.
Jest to tak naprawdę niemożliwe.
Albo można to zrobić, tylko że będzie wyglądało karykaturalnie.
Będzie wyglądało karykaturalnie.
Bo jeśli można, to czym? W jaki sposób? Tam są implanty, można sobie wszczepić w pośladki?
Nie ma w Polsce, ja przynajmniej nie znam e, chirurgii, chirurga plastyka, kliniki, która takie zabiegi oferuje. Z jednej, to jest bardzo popularne, tylko to trzeba po pierwsze umieć zrobić, a po drugie trzeba być absolutnie świadomym konsekwencji takiej operacji.
To nie jest popularne po prostu. A. A jakie mogą być?
Pupa jest narządem mało ukrwionym, podobnie jak ręce i nogi. Co nam najszybciej marznie? No pupa też. W związku z tym takie implanty przyjmują się nie zawsze tak, jakby sobie chirurg tego życzył.
Aha. Słabo.
Możemy zapomnieć o wysiłku fizycznym, bieganiu po e, implantacji obcego ciała w to miejsce. Kolejna rzecz to jest kwas hialuronowy, który jest dosyć popularny i też go można zaimplantować w pośladki.
Mhm.
Tym, że my na tej pupie siadamy, uciskamy, trzemy, w związku z tym ten kwas się szybko wchłonie.
No właśnie, przecież to chyba się czuje cały czas. Aha.
E, kwestia diagnostyki później, badań ultrasonograficznych, gdzie ten kwas jest rozlany po pośladku, mhm. też jest trudna i tak naprawdę brak jest protokołów, żeby sprawdzić, gdzie ten kwas, a gdzie jakieś obce ciało, czy też niechciane ciało.
Jasne, jasne.
E, pamiętać nasze, my musimy jeszcze o jednej rzeczy, że mamy tłuszcz i tego tłuszczu z reguły jest za dużo. W związku z tym można się poddać liposukcji i przeszczepić ten tłuszcz niechciany w miejsce, gdzie chcemy go mieć więcej, czyli w pośladki.
Aha. A, to już jest jakaś y, perspektywa mniej niebezpieczna, prawda?
I to jest taka najbardziej logiczna, mniej niebezpieczna metoda, ale również musimy pamiętać, że dalej mamy to tarcie i ten tłuszcz będzie zanikał.
Aha. Mhm.
Jest, jeżeli dodamy komórek macierzystych do przeszczepionego tłuszczu, on się utrzyma dłużej. Ale wiadomo,
Przepraszam, ale cały czas mi się wydaje, że to jest jakiś absurd. No, powiększać sobie specjalnie pośladki.
tak, to jest. Idźmy na siłownię, idźmy na siłownię, przysiady, wypady, e, ta step.
Prawda? I rzeczywiście te pośladki się wtedy podnoszą i jest, i jest ładniej, atrakcyjniej, jeśli już, jeżeli już komuś strasznie zależy.
Tak. I będą pasowały do naszego ciała.
Ja myślę, że to, co powiedziałyśmy tu przed chwilą e, o, o stref i o mentalności naszej e, północnoeuropejskiej, nie bójmy się tego słowa, prawda? Pośladki akurat są tam na czwartym czy piątym miejscu priorytetów życiowych.
E, No niby tak, ale ostatnie badania pewnej firmy, która zajmuje się prezerwatywami, wskazują, że ostatnio ten trend się zmienia, że dla mężczyzn oceniane są już co, co, dla, co dla trzeciego mężczyzny one są coraz bardziej istotne. Wiadomo, pierwsze są piersi, natomiast coraz więcej mężczyzn
No twarz też jest dosyć istotna chyba.
no dużo dalej wyszło w badaniach.
Naprawdę?
Naprawdę.
Koniec świata. Nie, ja idę na emeryturę.
Znaczy mówimy o pierwszym wrażeniu, także taki pierwszy rzut oka to jednak jest w ten sposób.
Aha, okej.
Także te piersi, te piersi, te pośladki są istotne, istotne dla tego pierwszego wrażenia, owszem.
Te pośladki. Mhm.
Także jeżeli mamy taką potrzebę, czemu by nie?
Jestem załamana psychicznie. Muszę skończyć rozmowę z państwem. Ja dziękuję bardzo. Myślę, że będziemy wracali do trendu pośladkowego jeszcze wielokrotnie, ale teraz już